Piotrek jak zwykle jeździ tam, gdzie nie wolno. Proszę. Jakieś figury tutaj mamy. Jesteśmy na moście. Nad rzeczką. W Kłodzku. Remontują. Okej. Kłodzko, maj dwa tysiące dwudziesty drugi. Tutaj wszędzie takie jakieś siedzą.
Faktycznie.
Ty jesteś pewny, że przejedziemy?
Tak mi się wydaje.
Mhm.
Powiem, jestem dobrej myśli.
Flagi jeszcze wiszą.
A co będzie, to zaraz się okaże. Najwyżej będziemy na wstecznym wracać.
No tak. Albo zawieszenie gdzieś zostawimy.
No jedno z dwóch.
Też jest możliwe. No to świetne.
Ale u nas też tak remontują i też przejechałem.
Mhm.
To liczę na to, że się uda. Staram się być dobrej myśli.
Nie wiem, czy tu ktokolwiek jeździ.
Nie ma co się poddawać.
Jedź dalej prosto.
Dobrze, słucham cię, nawigator.
Tak, będzie na ciebie.
Tak, mamy to nagrane.
To to lepiej nie mów. Jak mandat dostaniemy, to będzie wszystko na ciebie. I Google będzie płacił.
O, dokładnie, bardzo dobrze mówisz, kochanie. Bardzo dobrze.
Jest, udało się.
O.
Jak mandat nie przyjdzie, to będzie zaliczone.
I przejechaliśmy.
No. Zwiedzamy Kłodzko.
Ale to ładnie.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
O. trzysta metrów w prawo. Nie mówię.
No tak, prosto jest rynek, jak prosto pojedziesz.
Skręć w prawo.
To wygląda.
To jeszcze nie tu.
No zobacz. Ratusz. O, remontują ratusz w Kłodzku. Dojechaliśmy do rynku twoim sposobem.
Zwiedzamy.
Tak.